AKB, siemano, dzięki za wspierającego.
Halo?
Halo, dzień dobry, dodzwoniłam się do pomocy drogowej.
Tak.
Halo, pan Michał.
Halo?
Tu mąż mi dał do pana numer, słyszy mnie pan?
Halo? No słyszę panią.
Ja wzięłam od zięcia ten samochód. Panie, jechałam koło lasu i coś mi pierdolnęło i ja stoję i zimno, deszcz mi na łeb kapie.
No i będzie pani ciągnęła linę, to pojedziemy.
Ja potrzebuję pomocy od pana.
No, tylko że trzeba wyciągnąć linę.
A pan nie ma takich rzeczy?
No mam. Tylko jest zawinięta na wciągarkę i musi pani ciągnąć linę.
Ale gdzie ja mam to kurwa ciągnąć?
No do lasu, no gdzie kurwa, no jak pani przy lesie stoi, deszcz pada, a wilki jakieś są tam?
Pan jest kurwa pijany czy co?
No wilki jakieś tam są, szczekają, bo coś słyszę.
Ale co pan słyszy? Pan jest kurwa pod wpływem alkoholu.
No wilki jakieś słyszę. Wilki jakieś kurwa.
Pana jeszcze trzyma chyba kurwa po walentynkach.
Po Dniu Kobiet.
Panie, no pomoże mi pan czy nie?
No jasne, że pomogę. Wyślę pani pineskę?
Co?
No gdzie pani stoi?
No, koło Kielc.
No to jak mam panią znaleźć? Jak pani spojrzy w niebo, to widzi pani duży wóz?
GPS.
Czy mały wóz?
Co widzę?
No w niebo, gwiazdy. Widzi pani mały wóz czy duży wóz?
Kutasa widzę, nie wóz. Do widzenia, bo pan se ze mnie żarty robi, ja nie będę tego tolerowała. Do widzenia.
No, to jak pani widzi tego kutasa, to trzeba go ciągnąć.
Jakie kurwa chamstwo.
Mocno.